Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, dwa szybkie słowa na temat tej nowej serii. Raz w tygodniu, czyli w sobotę albo w niedzielę, będę wrzucał podcast dotyczący jakiejś historii osoby albo zaginionej, albo po prostu podcast dotyczący jakichś spraw kryminalnych. Nie będę w tych historiach przedstawiał własnej opinii, będę po prostu mówił o tej historii, która wydarzyła się no przeważnie w Stanach, bo dużo w Stanach jest takich historii, chociaż nie wykluczam, że będą też historie z innych krajów, nawet i z Polski. Dlatego bardzo proszę, po wysłuchaniu tego podcastu napiszcie mi w komentarzu, co myślicie o tego typu sprawach raz w tygodniu, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Na tym moim kanale istnieją już takie historie, które nagrywałem już wcześniej, ale to stworzę taką osobną playlistę i tam będziecie mogli sobie wtedy odsłuchać po kolei tych strasznych, kryminalnych historii. A ja już nie przedłużam, zapraszam do podcastu i życzę przyjemnego słuchania. W zatłoczonych korytarzach Kaiser Permanente Hayward Medical Center dwudziestosześcioletnia studentka pielęgniarstwa Michelle Le spełniała swoje życiowe ambicje. Idąc w ślady swojej zmarłej matki, postanowiła ukończyć intensywny kurs pielęgniarski z najwyższymi ocenami, jednocześnie odbywając wymagające praktyki kliniczne. Jednak pewnego majowego wieczoru w dwa tysiące jedenastym roku parking na trzecim piętrze Centrum Medycznego stał się miejscem tajemniczego zdarzenia, które wstrząsnęło społecznością regionu Zatoki San Francisco. Gdy Michelle opuściła na chwilę dyżur, by zajrzeć do swojego samochodu, wpadła w precyzyjnie zaplanowaną zasadzkę zastawioną przez osobę, którą kiedyś uważała za bliską. Kobieta zniknęła. Jej zaginięcie odsłoniło mroczne kulisy historii pełnej zazdrości i obsesji, pokazując, jak destrukcyjne potrafią być skrywane emocje. Kanał Kryminalne Szepty zapraszam do wysłuchania historii Michelle Le. Historia Michelle zaczęła się w ciepłej i zżytej rodzinie wietnamsko-amerykańskiej w Hayward w Kalifornii. Mieszkając z rodzicami, bratem Michaelem i kuzynką Christine, dorastała w domu pełnym radości, rodzinnych spotkań i silnych wartości związanych z pracowitością oraz oddaniem bliskich. Dom Lee był zawsze pełen życia. Podczas uroczystości rodzinnych gościł wielu kuzynów oraz liczne ciotki i wujków.
Te wczesne doświadczenia ukształtowały charakter Michelle, zaszczepiając w niej poczucie odpowiedzialności za rodzinę i naturalną chęć niesienia pomocy innym. Kiedy jej matka, oddana pielęgniarka, zmarła, Michelle pokazała siłę, która zdefiniowała jej życie. Zamiast poddać się rozpaczy, znalazła w sobie determinację, by kontynuować swoje plany. Przejęła opiekę nad rodzeństwem, jednocześnie realizując własne marzenia. Jej brat Michael wspominał, jak Michelle stała się dla rodziny podporą, uczyła ich codziennych umiejętności, takich jak gotowanie czy prowadzenie samochodu, jednocześnie będąc dla nich emocjonalnym wsparciem. Droga Michelle do szkoły pielęgniarskiej była przykładem jej wytrwałości. Przez pięć lat cierpliwie pracowała i przygotowywała się, nigdy nie tracąc oczu celu, by pójść w ślady matki. Gdy w końcu została przyjęta do przyspieszonego programu pielęgniarskiego na Samuel Merritt University, był to dla niej nie tylko jej osobisty sukces, ale również hołd złożony pamięci swojej zmarłej matki. Do maja dwa tysiące jedenastego roku Michelle osiągała doskonałe wyniki w nauce, zdobywając najwyższe oceny i odbywając praktyki w oddziale położniczym Kaiser Permanente Hayward Medical Center. Ci, którzy ją znali, opisywali Michelle jako wyjątkową osobę. Współpracownicy i wykładowcy podziwiali jej zaangażowanie w opiekę nad pacjentami i naturalną zdolność do niesienia ukojenia w trudnych chwilach. Przyjaciele wspominali jej promienny uśmiech i niezłomny optymizm, które towarzyszyły jej nawet w najbardziej wymagających momentach intensywnej nauki. Michelle potrafiła zrównoważyć obowiązki akademickie z rodzinnymi, zawsze znajdując czas dla bliskich i nigdy nie zaniedbując żadnej z tych ról. Piątek, dwudziestego maja dwa tysiące jedenastego roku. Centrum Medyczne. Ten dzień rozpoczął się jak każdy inny. Oddział położniczy tętnił życiem, a Michelle skupiała się na zakończeniu swojej zmiany w ramach praktyk. Tego dnia panowała wyjątkowa atmosfera. Był to ostatni dzień studentów w szpitalu przed przerwą, na którą wszyscy z niecierpliwością czekali. Michelle zaplanowała nawet wyjazd do Reno na weekend jako małą nagrodę za swoje intensywne obowiązki. O godzinie osiemnastej pięćdziesiąt pięć Michelle poinformowała swojego przełożonego, że musi na chwilę wyjść, aby coś zabrać z samochodu. Młoda kobieta kierowała się w stronę swojego białego suwa marki Honda zaparkowanego na trzecim piętrze parkingu.
Na nagraniu widać, jak na chwilę przystaje, a następnie zmienia kierunek. Te pozornie zwyczajne chwile, uchwycone w słabej jakości obrazie z kamer, później stały się kluczowymi dowodami w ustaleniu, co wydarzyło się dalej. siedemnaście minut po tym, jak Michelle weszła na parking, jej samochód został zauważony, gdy z dużą prędkością opuszczał budynek. Choć początkowo wydawało się to nieistotne, później uznano to za początek starannie zaplanowanego przestępstwa. Gdy Michelle nie wróciła na swoją zmianę, jej nieobecność zaczęła budzić niepokój wśród personelu szpitala. Jej rzeczy osobiste, takie jak płaszcz, torebka, pozostały w pokoju socjalnym. Ciche świadectwo, że planowała wrócić. Około godziny dwudziestej pierwszej, gdy personel kończył swoje dyżury, samochód Michelle ponownie pojawił się na parkingu. Kiedy jeden z ochroniarzy próbował zatrzymać pojazd, ten na chwilę się zatrzymał, po czym wycofał i odjechał. Ochroniarz, którego czujność okazała się kluczowa dla dalszego śledztwa, od razu nabrał podejrzeń. Osoba za kierownicą zachowywała się inaczej niż Michelle, co wzbudziło niepokój i skłoniło do natychmiastowego zawiadomienia policji. Poranek po zaginięciu Michelle przyniósł błyskawiczną i zdecydowaną reakcję. Około piętnastu jej przyjaciół i współpracowników zebrało się w komisariacie policji w Hayward, podkreślając, jak nietypowa była to sytuacja. Wszyscy zgodnie twierdzili, że Michelle nie mogła po prostu nagle zniknąć czy uciec. Coś poważnego musiało się wydarzyć. Ich obawy szybko się potwierdziły, gdy śledczy przeprowadzili oględziny parkingu. Na miejscu, gdzie zwykle parkowała Michelle, znaleziono ślady krwi. Ponure odkrycie, które zmieniło sprawę zaginięcia w podejrzenie o przestępstwo. Wkrótce potem policja odnalazła samochód Michelle, zamknięty i starannie zaparkowany na miejscu dla gości, zaledwie pół mili od szpitala. Okoliczności i lokalizacja sugerowały, że ktoś celowo starał się opóźnić odkrycie przestępstwa. Wewnątrz pojazdu znaleziono laptop Michelle oraz intrygujący dowód, skradzioną legitymację studencką Samuel Merritt University, która należała do osoby, z którą Michelle nie miała żadnych powiązań.
Ta karta, zgłoszona jako skradziona na kilka dni przed zaginięciem, stała się kluczowym elementem w zrozumieniu, jak starannie zaplanowane było to przestępstwo. Wskazywała na to, że sprawca mógł znać procedury bezpieczeństwa obowiązujące w szpitalu. W międzyczasie tego samego dnia bliscy i znajomi Michelle zaczęli otrzymywać dziwne wiadomości tekstowe wysyłane z jej telefonu. Treść es em esów tłumaczyła jej nieobecność różnymi wymówkami, takimi jak przebita opona, przerwa od mediów społecznościowych czy nawet choroba. Jednak osoby, które dobrze znały Michelle, natychmiast dostrzegły coś niepokojącego. Styl i ton wiadomości były zupełnie inne od jej typowego sposobu komunikacji, a różnorodność wymówek zdawała się bardziej zmylić niż wyjaśnić sytuację. Poszukiwania Michelle nabierały tempa. Nagroda za informację o jej losie wzrosła z początkowych dwudziestu dwóch tysięcy dolarów do stu tysięcy, co zmobilizowało lokalną społeczność. Ponad stu ochotników stworzyło czternaście zespołów poszukiwawczych, które systematycznie przeczesywały tereny wokół Zatoki San Francisco. Rodzina Michelle, nie czekając jedynie na działania policji, zatrudniła prywatnego detektywa, aby przyspieszyć dochodzenie. Każdy dzień bez odpowiedzi tylko wzmacniał ich determinację, by odnaleźć Michelle i poznać prawdę, co się stało z dziewczyną. W trakcie śledztwa, gdy policja zaczęła analizować relacje Michelle, jedno imię pojawiało się wyjątkowo często. Giselle Esteban. Była to dawna przyjaciółka Michelle, z którą łączyła ją bliska więź jeszcze od czasów szkolnych. Ich przyjaźń była na tyle zażyła, że wspólnie rozpoczęły studia, dzieląc się marzeniami o przyszłości. Jednak z czasem ta relacja przekształciła się w coś mrocznego, w coś destrukcyjnego, co w dużej mierze wiązało się z mężczyzną o imieniu Scott. Śledczy stopniowo odkrywali zawiłości tej relacji. W przeszłości Michelle i Scott byli przez krótki czas parą. Według ich słów była to luźna znajomość, która nigdy nie przerodziła się w poważny związek. Oboje postanowili pozostać przyjaciółmi, a dopiero później Scott związał się z Giselle, z którą miał córkę. Jednak Giselle z biegiem lat zaczęła postrzegać tę sytuację w zupełnie inny sposób. W jej umyśle pojawiła się obsesyjna myśl, że Michelle i Scott utrzymują w tajemnicy związek.
Mimo że Michelle spotykała się z innymi osobami, a Scott koncentrował się na wychowaniu córki wspólnie z Giselle, te fakty nie powstrzymały jej od budowania fałszywego obrazu rzeczywistości. Zazdrość i obsesja Giselle z czasem stawały się coraz silniejsze, niszcząc to, co kiedyś było bliską przyjaźnią. Śledztwo ujawniło niepokojący wzorzec narastających działań ze strony Giselle. Scott przekazał policji nagrania, na których zarejestrowano groźby Giselle. W jednej z najbardziej przerażających rozmów nagranej podczas jazdy samochodem, gdy ich córka znajdowała się na tylnym siedzeniu, Giselle mówiła: Będziesz ze mną szczery w sprawie jej, inaczej zabiorę życie jej i twoje, a możesz to zabrać ze sobą do grobu. Analiza wiadomości tekstowych ujawniła coraz bardziej wrogą kampanię skierowaną zarówno przeciwko Scottowi, jak i Michelle. W jednym z es em esów Giselle napisała, że Michelle sama wykopała swój grób, rozbijając rodzinę, oraz ostrzegła, że nie będzie problemem jeszcze przez długi czas. Te słowa nie były pustymi groźbami, lecz zapowiedzią starannie zaplanowanego aktu przemocy. Podczas przesłuchań przez policję zachowanie Giselle było wyjątkowo chłodne i lekceważące. Przyznała, że w noc zaginięcia Michelle była w szpitalu, twierdząc, że miała zaplanowaną wizytę kontrolną związaną z ciążą, ponieważ spodziewała się drugiego dziecka. Jednak jej wersja wydarzeń zaczęła się rozpadać w obliczu narastających dowodów świadczących przeciwko niej. Policja zamontowała urządzenie śledcze na samochodzie Giselle i odkryła, że wielokrotnie odwiedzała ulicę, na której mieszkał Scott, a nawet parkowała pod jego domem. Te obserwacje doprowadziły do przełomowego odkrycia. Telefon Michelle znaleziono na tylnej kanapie samochodu Scotta, co wskazywało na to, że Giselle próbowała go wrobić. Śledztwo ujawniło, że Giselle starannie zaplanowała swój atak. Nagrania z monitoringu pokazały, że dwudziestego szóstego maja, dzień przed zaginięciem Michelle, zdobyła skradzioną kartę identyfikacyjną. Ubrana w biały fartuch laboratoryjny, spędziła czas na analizie harmonogramów zajęć studentów, aby dokładnie ustalić, kiedy Michelle będzie najbardziej narażona na atak. W dniach poprzedzających zniknięcie kobiety, historia wyszukiwań Giselle w internecie zawierała zapytania takie jak wywołanie zawału serca bez śladów oraz jak śledzić kogoś niezauważenie oraz informacje o toksycznych substancjach.
Po zaginięciu Michelle, Giselle przeszukała jej imię w sieci ponad trzysta razy, śledząc postępy w śledztwie. siedemnastego września dwa tysiące jedenastego roku, niemal cztery miesiące po zaginięciu Michelle, poszukiwania zakończyły się odkryciem, którego rodzina Ley obawiała się najbardziej. Szczątki Michelle odnaleziono w płytkim grobie w odległym, trudno dostępnym terenie około dwudziestu kilometrów od domu Giselle. Stan ciała uniemożliwiał ustalenie dokładnej przyczyny śmierci, jednak dowody wskazywały jednoznacznie na udział osób trzecich. We wrześniu dwa tysiące dwunastego roku rozpoczął się proces Giselle Esteban. Początkowo nie przyznawała się do winy, później jednak przyznała, że zabiła Michelle, twierdząc, że była to niezamierzona reakcja na prowokację. Jej obrońca argumentował, że czyn kwalifikuje się jako nieumyślne spowodowanie śmierci, a nie morderstwo pierwszego stopnia. Jednak zgromadzone dowody ukazywały starannie zaplanowany akt zbrodni. Podczas procesu Giselle wykazywała brak emocji, siedząc z pustym wyrazem twarzy i nie okazując żadnej skruchy. Prokurator określił ją mianem socjopatki, podkreślając chłodną premedytację jej działań. To była zaplanowana napaść, starannie przemyślany atak na osobę, która nie miała szans się bronić, argumentował oskarżyciel. Ława przysięgłych uznała Giselle za winną morderstwa pierwszego stopnia. W rzadkim momencie szczerości po ogłoszeniu wyroku Giselle sama przyznała, że gdyby była wśród przysięgłych, sama skazałaby siebie na karę. Sędzia, zaznaczając, że nigdy w swojej karierze nie spotkał się z tak jednoznacznymi dowodami, skazał kobietę na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności, bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Zostawcie komentarze, czy podobała Wam się historia i do usłyszenia w kolejnych materiałach.